Robimy przypon, kosa na karpia.
Przed chwilą była akcja u Pawła, odjazd taki.
Na brzuch. O. I mamy łuski.
Dobrze, że bez klipsa łowił, ale no niestety nie nagraliśmy tego.
Na haczyku dwie łuski z brzucha karpia. I jeżeli to są brzuszne łuski, jak sądzę, to myślę jakaś dyszka. Odjazd około 30 metrów i po dokręceniu hamulca wyskoczył hak z łuskami. Dobrze było.
No, to teraz będziemy polować na takiego, który pobierze gębą. A jeszcze nie rozłożony. Ale pierwsze, co musiałem zrobić, to chycić za grabie i trochę ziela tutaj pousuwać, bo mocno zarosło. No i mamy wiaterek, który robi falę.
Idziemy na... Bartek idzie, będzie za chwilę.
Tada!
Ale patrz, ile trwa hol. Leszcza.
No, na delikatny zestaw około 2 minut. I to tak, kij w parabole.
Tak. No nie jest mało, ja bym go zmierzył.
A daj spokój, co on ma tam, 67?
Weź go pyskiem do zera. Zakryj mu oczy, zakryj mu oczy.
Dobrze.
No.
65,5.
65 i 2 mm.
No sporo, sporo.
To jest ten mały, tak? To w chuj, nie?
Spiął się? Szkoda.
Popatrz Piotrek, na kulkę nic.
Ale masz kuleczkę z ciężarkiem czy na metodzie?
Na metodzie kulka pływająca przypon 7 cm. No i nic. Natomiast na dumbbellsy neutralne kolega ciągnie jednego za drugim. No, no, Piotr, na ile szacujesz?
Powiem wam, że do zmierzenia. Grubas jest dobry do zmierzenia.
Tak na odległość.
Na białe robaki, na klasyka.
Aha.
Tam było jak w Wagonach w Iraku,
No jest, 61.
Proszę Państwa, 61.
ścięcia, zapłuki,
Teraz już to wszystko AI, bo
No bardzo ładnie jak na początek, ale czekamy na więcej.
Pierwsza ryba.
samo się odrzuca tam na wejścia.
Jak dla Piotrka to mały.
Kiedyś że można było zobaczyć tylko, wiesz?
<laughs> No nie, no ma 65.
ziemi.
66 nawet. Ja bym powiedział.
65. 6.
No.
No.
Dobra ryba.
Poszedł.
Marcin łowi najwięcej.
Kulka pomarańczowo.
Najlepsza kulka, najlepszy pelet, najlepsze umiejętności, no i doświadczenie.
A może po prostu
I doświadczenie. Paweł!
Tak już pewne doświadczenie ma.
No ja mówię, no.
w tym roku trzeci raz na rybę.
Deklasuję cię. Deklasuję cię, Paweł.
Coś pięknego. On nie jest mały. W tych wodorostach jest jak sushi nori. Ja bym go od razu zawinął w matę i tylko co mu trzeba. No pięknie. Hak bezzadziorowy, no kill, 100% no kill, dzierżno duże i buzi. Brawo, brawo. Oby tak dalej. Młodzież nam rośnie.
Bieżący wynik. Ale zobacz, kij do 120 i jest na inny hol, nie?
To jest maszówka.
Tak.
Na sąsiednim stanowisku trwa walka.
Mały.
No. Wymiarowy.
Wymiarowy.
Chodzimy, panowie, na łowisko.
Jest drugi. Podwójny hol. Double trouble.
Not bad.
O, twój to taki większy, brązowy.
No.
Na tą górkę taką drzew sobie rzucaj, dobra?
Okej. No, w sensie tam jest takie.
Próbuj celować, tak.
Okej.
Próbuj tam celować. I rzucaj, w sumie rzucaj sobie ile dasz radę, bo tutaj trzeba daleko, nie?
Okej.
Jak coś, to ci zrobimy, damy ci kołowrotek z klipsem i jakby co to ten.
Okej.
Ale na razie sobie rzucaj, zobaczymy jak ci pójdzie. Dobra. Teraz tylko zobacz sobie, czy masz napiętą linkę.
Właśnie. No.
Jak coś, to sobie podciągnij.
O, jest tyle.
Dobra. No i teraz wiesz, co będzie się działo.
No.
Odległość mniej więcej dobra. Dobrze rzut ci wyszedł. Złamana szczytówka, ale ryba wzięła.
O, spadła. Spada.
A, spinka.
No ale nic, no. Okazja do tego, żeby wymienić szczytówkę i zestaw.
Pokaż, jak to wygląda.
No już teraz odpadła.
Co to za kij?
Już teraz odpadła.
Co to za kij parszywy?
Jak są?
Jak są, za firą. Nie polecam.
Ja ci powiem polecam. Ja ci powiem polecam, bo to jest chyba jego 7.
Mimo wszystko.
rok. I pierwszy raz taka sytuacja. Jest ryba i ujanka.
Duża płoć.
Zobacz, co się dzieje.
O kurde.
Zestaw wszystko swoje. Nic wiesz.
Pamiętam, że ojciec tak jakby kładł nisko wody, czubek wędki i ściągał jakoś tak w bok bardzo.
To jest
To ja ci powiem teraz tak.
No.
Dzisiaj mamy tak, że mamy roślinność, tak?
No.
Jakbyśmy położyli nisko wędki, to ta roślinność by nam bardzo przeszkadzała.
Aha.
To jest wynik, tak?
Aha.
Dlatego są i raczej holujemy do góry, żeby ta roślinność nam nie przeszkadzała, nie?
Ile zostało?
Aha.
Na leszczu.
Siła spokoju. Dokręć sobie odrobinkę hamulec. Dokręć sobie hamulec, bo nie holujesz.
Więcej jak
Odrobinę oczywiście. Już jest niedaleko, ale jest duży leszcz, ładny, duży leszcz.
koniecznie musimy.
Personal best?
Tak, personal best.
Personal best.
To będzie jego personal best.
PB.
W tej chwili.
W tej chwili, tak?
W tej chwili.
Bo to dopiero początek.
Ja myślę, że dzisiaj to jest, wiesz, personal best na teraz.
Daj mu te nożyczki.
Jeszcze dzisiaj może być poprawka, a jutro może być jeszcze
Jasiek.
Poczekaj, bo męczysz rybę.
bardziej. Ja się pytam, dlaczego nikt zdjęć nie robi.
Bo nie wziął do ręki.
Mogę go ręce do przodu.
O, widzisz.
No.
Na prostych łokciach.
Super.
Stary, no i to jest to.
Mieliśmy rejs koło tej mniejszej wyspy.
I był taki normalny chłopak, dobrze się rozwijał, a
No.
I chuj.
teraz wędkarstwo pójdzie,
Janek, śluzowata piątka.
Myślałem, że to się
<laughs>
kulki, zanęta, koszyczki.
Gozo. Nie jest koło tej Gozo.
Może trzeba większą kulkę.
My na liczniku mamy teraz pod 40, a z tego jest, wiesz, 80% Marcina, nie?
Tak, łowi na kulki.
To kurwa lać.
Zdradzę wam sekret, drodzy YouTubeowicze, karbowana ochotka.
Nie, to potem przeżyje.
Tylko nie wzdłuż, tylko w poprzek.
Wcale nie. Jest to kulka typu Furia. Tak się nazywa, pomarańczowo-żółta.
Do lustra, bo
Ja pierdzielę, jaki gruby! Proszę o prezentację.
No i taką kąk, patrzcie tutaj jaką ma.
No.
Kucnij, kucnij i pokaż, zawodowo. Kucnij.
No.
Trzymaj. Stop, czekaj. Zdjęcie, zdjęcie.
Klatka, proszę bardzo.
Głowa do góry.
Kupić miernik.
Ten point.
Ale się szarpie.
Jest ładny, bo
Piotr, co to będzie?
Leszcz, leszcz, leszcz.
Może leszcz?
To już widać, wiesz, że jest na powierzchni.
Wziąłem ze sobą kamerę termowizyjną.
Może być leszcz, no.
Ciekawy jestem, jak
Oj, to może być leszcz. Wydaje mi się, że jest spory.
ładowało, bo dawno nie wyciągane.
Jak oceniasz akcję kija?
Jest dobry.
Cała parabola.
Jest dobry.
No, no, no.
No, 67.
Nie, 60. Równo 60.
60. No.
Szóstka z przodu jest.
To jest piękne. Podnieś.
Jest piękna ryba, nie?
O zachodzie słońca, nad naszym tajemniczym jeziorem.
Trzeba będzie. Tej kurwy tu nie będzie.
Brawo, brawo.
Jest szóstka.
Daj Boże wszystkim.
Mua. Ledwo co widać już na GoPro, ale Paweł holuje.
No, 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 no. No, no, no.
Ale Paweł holuje.
Zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że to jest taki, no, śląski standard. Haczyk bez zadziorowy. Oj, no i spadł.
Spadł?
No i spadł. Haczyk bezzadziorowy. Nie ma.
Szkoda.
To jeszcze ja spróbuję coś tam może dziubnąć. No ja mam rybę.
To dawaj ją to na kija i na ogień.
Nie no, rybę już dawno siedziała, nikt nie reagował.
U Marcina jest ryba.
Pewnie już z pół godziny.
<laughs>
Albo tyle zielska chyba, ale to raczej ryba.
Jak u ciebie?
Ja przerzucam.
Spadł?
No, za szybko jak się ciągnie, to trzeba.
Kurczę. No szkoda.
No może, może. Spełnieni połowem.
Lecimy.
Na brzegu jeziora jemy kiełbaski z ogniska, co polecam.
Jak możecie się spodziewać, wczorajszy dzień skończył się biesiadą. Leszcze z Dzierżna jak zwykle w nocy brały o wiele słabiej. To nie zmienia faktu, że jeden mnie o drugiej w nocy obudził, bo wziął na zestaw karpiowy. Idę się napić kawy, zjeść jakieś śniadanie. Chłopaki jeszcze śpią, a ja może zarzucę wędkę. Śniadanie.
Panie mistrzu.
No ja wiem. Ciągnę wyprostowanie.
Walczył dzielnie jak karp. Myślałem, że mam karpia, tak odjechał na początku. A teraz nie potrafi sobie znaleźć drogi do domu. Szalony. Marcin nie przestaje kosić.
To
Smacznego.
Zdrowie. Pod tego leszcza, panowie. Nie jest duży.
Szybko przychodzi tutaj, nie? Że na 55 mówisz, że nieduży.
Tak. Standard.
Ja
poranna toaleta.
No cały jestem mokry, no. Jeszcze chcę pogłaskać.
Drugą.
Pokaż tą twoją magiczną przynętę.
Żółto-pomarańczowa larwa.
Najlepsza, najskuteczniejsza. Od wczoraj.
Tylko są trochę miękkie i spadają, no.
I spadają. Osmofuria.
Coś to siało, nie?
Zimno ci?
Tak.
Naprawdę?
Drobinkę, pogoda nie dopisała w tym roku.
<laughs>
No to patrz tu.
Proszę bardzo.
No, ładnie jeszcze raz.
Dobra. Będzie większy zaraz.
Ile miał? 60 ile?
4.
64.
Może macie dwa, jednego na dwóch.
No, ja mam za ogon, ty za mordę.
O!
Puściło?
No mi się spiął tutaj.
I zesrała się kukułka cała.
Ty go wyłowiłeś, on taki zamaskowany, w tych barach siedział. Jeszcze ma na sobie te maskowanie.
Jak mnie ochlapiesz, dostaniesz w łeb. Się mówiłem do ryby oczywiście.
Oczywiście. Ale gruby.
Ale czadzior.
Tu się ryba wypina. Ale ty masz małą rybę i to jest... Ja pierdzielę.
Ale jak się rzuca.
Ale to nie jest leszcz.
A co to jest?
Płoć, ale jaka wielka. Ja pierdzielę.
Nie zgub kurwa tego.
Nie podciągaj tak wysoko. Nie podciągaj, nie podciągaj.
Dobra. Jak mam popuścić to czy
Daj tutaj do brzegu, po prostu ją podciągnij. Ale płoć, ja pierdzielę.
Głupi to ma zawsze szczęście.
Co to płot?
Tak.
A wygląda jak...
Łowca powinien sobie zrobić zdjęcie.
Ja ci tylko ten poprasowałem. Ło ty Francu.
Pięknie. Tak, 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 tak trzymaj, tak trzymaj.
Daj jeszcze ją tam na matę, zobaczymy ile ma centymetrów.
Nie też była?
Tak, mówiłem leszcza.
Płotka jak ma 30, to już jest duża. A ta podejrzewam ma z 35.
Aha.
No, patrz.
No.
Nawet prawie że 6.
No.
No.
Medalowa.
Kapitalna.
Medalowa.
Kapitalna. Uwalniamy.
A pocałuj!
Trzy życzenia pomyślałeś?
Pierwsza inna ryba niż leszcz.
Ale też solidna.
No.
Pojawiły się inne ryby.
Karaś.
Inna pora dnia i dlatego.
Patrz teraz.
Zaparkował. Drugi lechol, dwie łopaty.
Jeden na kuleczkę, drugi na kukurydzę.
Paweł, wędka, wędka.
Chryste, panie!
Ciebie kręcę jako ciekawostkę.
Tu ja to później wezmę.
Bo ten jest w krótkich gaciach, a temu zimno.
Ja byłem tydzień, słuchaj, 10 dni na Malcie, tam było w nocy cieplej.
Widać.
Karp!
Karp?
Od razu czułem.
Od razu, tak?
Coś innego.
Kolejny, że coś innego. Ale zobacz, jaki kolorowy on jest tutaj.
Ładnie.
Śliczne są, nie?
Dawaj go na patelnię.
Dumny tata.
Tata liczy kostki teraz, myślę.
Musisz budżet sobie chyba na przyszły rok, wiesz, poprawić. Bartek! Bartek! Mój kij! Mój kij! O, i teraz ojciec z synem.
O proszę, jak to wygląda.
O, cholera! Większe niż tamto, Bartek?
Czuć mocniej.
<laughs>
Że raz ciągnie, a raz tak jakby poluźniał.
Dobra, Jasiek ma swojego na brzegu. Teraz Bartek. Tam jeszcze jeden hol jest.
Dobrze panowie, dobrze. Brawo, tak trzymaj. Moja szkoła.
Jest dobrze. <laughs> Dobra, nie podciągaj tak blisko szczytówki. Zawsze troszeczkę ten i teraz go na tą trawkę spróbuj go tak delikatnie wyciągnąć. Przynajmniej chociaż łbem. O, super, super. Wystarczy. Popatrz, coś to złowił.
Już, już.
Bartek.
60.
No, to teraz go wypuść.
My co jeszcze 60? W slangu naszym?
No co?
Kapuś.
Kapuś?
No.
O!
<laughs>
Buzi się. Jak to wygląda, bo seksowi.
Pokaż tą brodę. Śluz.
Weź mi wyciągnij chusteczkę wilgotną.
Co ci wyciągnąć? A po co ci?
I znowu, jak to mówią, na dwa baty. I nieważne, czy to metoda, czy to kukurydza, czy taka kulka, czy inna kulka. Po prostu żrą. O, tutaj widzę będzie duża ryba. Jak Jasiek będzie duży?
Będzie, będzie.
Zahaczył sobie ten. O, teraz się odwinął.
Ale się zjarała. Lubisz przypaloną?
Pięknie. Kolejny.
Może wziąć dwa chleby, tu też popieczone.
Kolejny olbrzym. Sztorm. Normalnie sztorm. Chyba nas wygoni.